Witam na moim kanale z informatyki. Dzisiaj taki krótki film o projektowaniu stron internetowych. Tutaj mamy H T M L i C S S. Oczywiście pewne rzeczy przypomnę, co były wcześniej, czyli cały schemat H T M L pięć, ale na początek to, co dostaliście, czyli dostaliście taką stronę, która wygląda w ten sposób, jak teraz pokażę, że mamy tutaj home, czyli indeks, mamy sprawdzian, tu co będziemy robili teraz za chwileczkę i oczywiście kontakt, gdzie mamy wstawioną mapę i mamy taki, taki, można powiedzieć, taką tabelę. Tak więc zaczynamy od tego, co już było, że style, moi drodzy Państwo, te zostawiamy nie, nietknięte, robimy kopię, czyli możemy teraz zrobić kopię tego, czyli tutaj, no oczywiście musimy to tego zamknąć, jeżeli by było to otwarte. Robimy z tego kopię po to, żeby, moi drodzy Państwo, no, pff, sobie nie popsuć oryginału. Wklejamy z powrotem, zmieniamy nazwę, damy tutaj spra-, sprawdzian, zatwierdzamy. Oczywiście mamy sprawdzian. No i teraz za pomocą programu Not, Notepad otworzymy całą naszą witrynę. Czyli mamy na pulpit, mamy tutaj to i otwieramy indeks, otwieramy kontakt i otwieramy, moi drodzy, sprawdzian. Oczywiście ze styli otwieramy tylko i wyłącznie sprawdzian style, bo tamten nam nie będzie potrzebny, nie będziemy robili zmian. Prawdę mówiąc, jest to kopia naszego style C S S, tak więc wszystko, co potrzebujemy, to mamy. Ale żeby zmieniać w sprawdzianie, moi drodzy Państwo, to proszę zobaczyć, że tutaj mamy podlinkowane style kropka C S S. Czyli tu musimy zawsze zmienić sprawdzian kropka C S S. Wtedy wiadomo, że jeżeli tu będę prowadził zmiany, to także będą zmiany widoczne tutaj. Zaczynając od schematu, zobaczcie, że mamy tutaj doctype, czyli mówimy w przeglądarce, że będą tutaj na tym, w naszym dokumencie, można powiedzieć, z H T M L pięć. Następnie mamy tutaj H T M L, mamy część head, mamy część body.
Tutaj mamy już w H T M L pięć tak zwany header. W headerze mamy menu, no i oczywiście tutaj jest deklaracja listy wypunktowanej, no i punktory, które tutaj są zawarte, a więc, y, nasze menu. Następnie mamy koniec headera i mamy tak zwany część main, czyli część główną, gdzie będziemy tutaj właśnie wszystko, wszystko można powiedzieć będziemy umieszczali, czyli teksty, zdjęcia, tabele, no można i więcej, filmy, mapy i, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc w tej części main będziemy mieli cały sprawdzian. Zaczynamy. Zobaczcie. Mamy tutaj coś takiego, że mamy o jakimś mieście, e, wybranym przez nas, e, na świecie zrobić właśnie, gdzie umieścimy zdjęcie, tekst, no tutaj mapę, no i krótką tabelę, która będzie zawierała podstawowe jakieś dane geograficzne. Zaczynamy, moi drodzy, od, e, tutaj, że mój wybór Nowy Jork. Tu mamy napisane, że tytuł sprawdzianu to jest formatowany jako nagłówek H dwa, gdzie czcionka jest szesnastka, wyśrodkowana, margines dolny dwadzieścia pikseli. Proszę zauważcie jedną rzecz, wracając teraz do indeksu, że tutaj mamy tylko H jeden. Nie ma, moi drodzy Państwo, nie ma tutaj żadnego H dwa. Tak samo w sprawdzianie. Mamy tutaj H jeden sprawdzian wiadomości, ale H dwa nie mamy. Szybko możemy go stworzyć poprzez kopię. Proszę zobaczcie, H dwa to jest nagłówek. Jeżeli ja teraz wezmę, skopiuję to razem z klamrami, pamiętamy. kontrol C, pod spodem wstawię kontrol V, zmienię jego nazwę na H dwa i teraz, moi drodzy, robię tutaj według tych wskazań, które mamy. Czyli mamy tutaj, proszę zauważcie jedną rzecz, że mamy tutaj czcionka szesnaście pikseli wyśrodkowana i margines dolny pewien. Tutaj niech to zostanie, bo mamy wyśrodkowanie, białą czcionkę, font family mamy takie Segoe print, no i oczywiście z tym text shadow. Dołożymy teraz, moi drodzy, to co jest potrzebne w H dwa, czyli mamy teraz font i zobaczcie, mamy font size.
dwukropek szesnaście P T. P T, czy, czy pikseli, kazałem. P T, tak, punkty. Oczywiście średniki oddzielają nam poszczególne tutaj cechy. Następnie ma być mar, margines lewy, dwukropek dwadzieścia pikseli. Proszę zobaczcie, że jeżeli tu mamy już coś takiego, że sobie zdefiniowaliśmy H dwa, to przechodzimy szybko do sprawdzianu i możemy tutaj, no, pisząc albo kopiując nawet, kontrol C, kontrol V. A, tutaj źle skopiowałem. Już chwileczkę, zaraz to wstawię. H. I tutaj oczywiście dołożymy, że to będzie H dwa i zakończenie H dwa. Sprawdzian wiadomości. Tutaj dajemy to, co napisałem. Mój, wy, mój wybór. Nowy Jork. Nowy Jork. Nowy Jork. Proszę zauważyć, że po zapisaniu sprawdzamy, czy wszystko nam działa. Czyli przechodzimy do sprawdzianu i proszę bardzo, mamy tutaj mój wybór Nowy Jork. E, zauważmy jedną rzecz, że tutaj mamy H dwa i tutaj jest zapisanie, ale jeszcze nie zapisaliśmy tutaj. Zobaczcie teraz, jaka zmiana nastąpi. Zapisujemy. To jest H dwa bez formatowania, a tak wygląda ze sformatowaniem, czyli już podłączeniem do. Widzicie sami, że różnica jest ogromna. Tym samym teraz mamy już pierwsze zrobione. Następna rzecz, że mamy wstawić tutaj zdjęcie, które będzie szerokie na sześćdziesiąt procent całego kontenera main i margines lewy dwadzieścia pikseli. A więc teraz, a tutaj, moi drodzy, mała pomyłka, bo nie doczytałem, nie left, tylko bottom. Właśnie. O, właśnie, dolny. Dolny. Przepraszam, tutaj trzeba zawsze doczytać i szybka poprawa. Tak więc teraz zdjęcie wstawimy i, moi drodzy Państwo, wykorzystamy ten styl H Photo, Photo jeden, czyli tak zwane klasę I M G Photo jeden. Oczywiście odpowiednio zmieniając tutaj, e, pewne rzeczy, które są w sprawdzianie. Czyli pierwsza rzecz. W tym katalogu grafika muszę znaleźć z internetu zapisać jakieś zdjęcie z prostą nazwą. Czyli wchodzimy tutaj, nowa zakładka, Nowy Jork. Szukamy szybciutko tego zdjęcia, grafika. No i takie zdjęcie, które nam by się podobało. I by się podobało to zdjęcie, powiedzmy, zapisuję je. Zapisz grafikę jako. Oczywiście tutaj idziemy tam, gdzie mamy. O, proszę, tutaj mam grafika i krótka nazwa mojego. Będzie to jako J P E G. Nowy Jork, N Y. I daję zapisz. Jeżeli mamy już tutaj, no to szybciutko możemy wstawić takie zdjęcie, czyli dajemy tutaj I M G, a zresztą, no właśnie, jeżeli ten, to możemy sobie skopiować tutaj. Kopiujemy to, co mamy w indeksie, kontrol C, przechodzimy do sprawdzianu, kontrol V. Oczywiście tutaj będzie klasy foto jeden, ale tutaj nie sieci, tylko N Y. New York. I już mamy zdjęcie wstawione. Zapisz. Odświeżamy. To już nam niepotrzebne. Odświeżamy. Proszę bardzo, mamy tutaj już wstawione zdjęcie. Sprawdzamy, czy jest to według styli, czyli szerokość sześćdziesiąt, margines lewy dwadzieścia. Patrzymy, jak mamy we sprawdzianie C S S. Mamy margines, no prawy mamy tutaj, nie dajemy żadnego, likwidujemy. Tu, o tak. Margines będzie dwadzieścia, a tutaj oczywiście szerokość sześćdziesiąt. I zobaczcie, że tu w sprawdzianie I M G Foto jeden mamy według tych wskazań. Zapisujemy, sprawdzamy, czy to działa. Proszę bardzo, idealnie jest wstawione zdjęcie z Nowego Jorku. Teraz krótki tekst. Proszę zobaczyć, że mamy oczywiście z internetu można. Ja tym razem stąd wezmę tekst. O, ten tekst, który tutaj przygotowałem, to także wstawię. kontrol C. Mam tekst. I oczywiście będę zmieniał tutaj, no wiadomo, że będę zmieniał według, według styli. Czyli pierwsza rzecz, moi drodzy Państwo, to tutaj sobie teraz wstawimy Też może o, właśnie to skopiujemy. No właśnie, to najpierw skopiuję, bo tutaj mamy P class text text jeden. Ctrl C. Przechodzę teraz do sprawdzianu i pod tym wstawię kontrol V. Mamy. Skasuję wszystko, co jest, moi drodzy, niepotrzebne, bo sobie wstawię. Ale, ale, moi drodzy, dałem tutaj coś takiego, że w span wyróżniony tekst. Ja go zachowam i napiszę, że to jest właśnie nazwa miasta. Nowy Jork, czyli wyróżniony tekst. Wyróżniony tekst będzie w spanie. A teraz tutaj tekst. O, może odtąd zacznę. Albo tutaj całość to będzie wyróżnione. O, zobaczcie. kontrol C i tutaj szybciutko wstawię zamiast Nowy Jork, to w spanie będzie w span. O, właśnie to będzie wyróżnione, a pozostały tekst, czyli miasto i tak dalej, będzie już normalnym akapitem. kontrol C i dajemy, moi drodzy, tutaj kontrol V. No i oczywiście, że o, tutaj dwa mamy dal. Można by było to lekko pociąć, tak żeby było widoczne całe. Oczywiście, żeby tylko nie pociąć w wyrazie, ale generalnie można pociąć, bo to i tak mamy tutaj. Proszę zobaczcie, elegancko mamy P T X T jeden. No i oczywiście po zapisaniu możemy zobaczyć, jak to wygląda. Proszę bardzo, mam tutaj o tym mieście, można to zachować. Mógłbym dać jaśniejszą troszeczkę czcionkę, ale tutaj sprawdzimy sobie, jak mamy właśnie ten tekst. Kolor jest taki, no można by było inne, ale teraz szukamy, co jest w sprawdzianie. Ma być czcionka dwanaście, czyli nie czternaście, tylko dwanaście. No, dałem tutaj Calibri. Calibri jest dość czytelną, można sobie inną czcionkę wybrać, ale ja już zachowuję. Wielkość, margines trzydzieści pikseli, margines lewy. Proszę zobaczcie, że tutaj dajemy mar, margin left, dwukropek trzydzieści, trzydzieści pikseli. Średnik. Pamiętamy o średnikach. No i oczywiście jeszcze mamy tutaj margines prawy osiemdziesiąt pikseli. Następny margines w tekście mar, margin prawy, margines prawy osiemdziesiąt pikseli. I dajemy średnią. Więc mamy już te podstawowe cechy tekstu, który na sprawdzianie jest wymagane. Zapisujemy, sprawdzamy, jak on wygląda, czy wszystko jest. Zgadza się. Wszystko jest odsunięte. Tutaj ten fragment można by było większy dać, margines prawy. No by było wyglądało trochę inaczej. Można by było dać otoczenie, ale nie było nic to w sprawdzianie, dlatego robimy według wskazań. Mamy już trzy elementy, zostały nam tylko dwa. E, następny element, moi drodzy, jest bardzo prosty. Wstawienie mapy. Mamy nowy, Nowy Jork. Przechodzimy do map. Proszę zobaczyć, jest to mapa. Mamy tutaj tak zwane udostępnij i umieszczanie mapy. Wybieramy to umieszczanie mapy, kopiujemy H T M L, zostało skopiowane, to już zamykamy, a tutaj, moi drodzy Państwo, w sprawdzianie pod elementem P, nie w środku, tylko pod elementem P wklejamy. I zostawiamy to takie długie, chyba że mamy pewne wskazania na sprawdzianie, jak mapa ma wyglądać. O właśnie, szerokość mapy jest czterysta pięćdziesiąt, wysokość trzysta. Proszę zobaczcie, że tutaj mamy o właśnie to wysokość i szerokość. No to zmieniamy. Tutaj zmienimy na czterysta pięćdziesiąt, a tutaj zmieniamy, zmienimy na trzysta. Zapisujemy i proszę zobaczcie, odświeżamy i mamy wstawioną taką mapę. Teraz, moi drodzy, krótki, krótki, krótka tabela, taka na, na dwie, gdzie mieliśmy tabelę, robiliśmy, pamiętamy, w kontakcie. I skopiujemy sobie całą tą tutaj tak zwany table. O wszystko. Zaznaczamy, dajemy kontrol C, a w sprawdzianie, o właśnie tutaj, pod mapą, czyli tutaj spychamy ten main i tutaj stawiamy pod mapą. Może takim odstępem będzie ładniej wyglądało. O, proszę bardzo, mamy tabelę. No tutaj mamy adres mapy. No, zamiast tego to napiszmy tutaj, że mamy, mamy tutaj no inaczej, że tutaj jest dane geograficzne Nowego, no, przepraszam, Nowego Jorku, Nowego Jorku. Zobaczmy jedną rzecz. Na sprawdzianie mamy także tutaj dane geograficzne, ja już dopisałem Nowego Jorku, mamy powierzchnia, ludność, czyli proszę zobaczcie, że nie mamy tutaj scalonych czterech, czterech kolumn, tylko dwie. Czyli tutaj musimy zmodyfikować, że tutaj jest colspan, dajemy dwie. I oczywiście likwidujemy, likwidujemy do dwóch komórek. Proszę zobaczcie, likwidujemy do dwóch komórek. Tu mamy zlikwidowane, mamy tutaj wiersze, wiersz, który posiada dwie komórki, wiersz, który dwie komórki posiada. W pierwszej to mamy napisać tutaj, no ja nie będę kopiował, powierzchnia i ludność. Tu jest powierzchnia, a tutaj napiszemy, że ma ludność. Ludno, ludność. No i teraz oczywiście te prawidłowe dane. No ja też nie będę w internecie szukał, tylko tak zaznaczę, o, o przepraszam, kontrol C, a tutaj wstawię właśnie zamiast komórka druga, wstawię, jaka jest powierzchnia Nowego Jorku. Jest. Eee, oczywiście tutaj coś jeszcze nie wyszło, coś się wstawiło, nie, a nie zlikwidowałem, dobrze. No i teraz jeszcze ludność, jaka jest. kontrol C. Wracamy tutaj i zamiast komórka numer sześć wstawiamy kontrol V i mamy ludność. Proszę zauważyć jedną rzecz. Mamy tabelę. Zaczyna się pierwszy wiersz, który scala dwie komórki. I tutaj jest tak zwany colspan, scala dwie. Dane geograficzne Nowego Jorku. Kończy się dane, dana komórka, można powiedzieć. I kończy się wiersz. I mamy tutaj jeszcze dwa wiersze, czyli mamy wszystko. Zapisujemy. No i oczywiście teraz musimy zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Proszę zobaczyć, mamy w ten sposób zrobione dane geograficzne Nowego Jorku. Oczywiście tutaj to, w tej komórce można by było jeszcze poformatować, ładnie dać. Na przykład mógłbym dać, że tutaj jest tak zwanym, no spanem może nie, ale no na przykład H dwa.
Żeby tu były te dane geograficzne H dwa. No już wykraczam poza, bo zobaczcie, wykraczam poza, bo nic takiego nie napisane. No ale jeżeli mam, to proszę zobaczcie dane geograficzne w tym, to tutaj wezmę H dwa. No i oczywiście tutaj zamknięcie też H dwa. I już mamy, proszę zobaczcie, będzie o wiele ładniej. Oczywiście można by było nowy styl stworzyć. O, proszę zobaczcie. Można by było nowy styl stworzyć. Na przykład H trzy i dać mniejszą troszeczkę czcionkę i tak dalej. Też by było ładnie wyglądać. To, to ja jeszcze to zrobię. Jakby do przećwiczenia. Sprawdzianie. Tutaj, proszę zobaczcie. Zaznaczam wszystko, co jest do H dwa. kontrol C. Wklejam tutaj pod spodem kontrol V. Zmieniam nazwę stylu na H trzy. Zmniejszam, no tutaj jest dolny, e, powiedzmy, nie będzie marginesu, chociaż nie, margines dajmy pięć pikseli dolny, no powiedzmy pięć pikseli, ale tutaj zmniejszamy do czternastu. O, niech w ten sposób będzie. Zapisujemy i w sprawdzianie oczywiście tutaj dajemy zamiast H dwa dajemy H trzy. H trzy. I teraz już mamy zmodyfikowane. Zapisujemy, drodzy Państwo, i tutaj o, proszę zobaczyć, no tu już mamy H trzy, a tutaj mamy już H dwa. I jeszcze zobaczymy, czy gdzieś nie, nie zapisałem w sprawdzianie. Zapisane, tutaj zapisane, tu zapisane. W ten sposób mamy, mamy zrobione. E, proszę zobaczyć, że tutaj robiliśmy pierwszy tekst, musielibyśmy to zlikwidować, ponieważ to jest pierwszy i mamy black i tak dalej. Proszę zobaczcie, zaznaczam. To jest nam niepotrzebne, no bo to dotyczy tekstu. Ono może nam trochę mieszać. Zapisz, a tutaj damy odśwież. No i już mamy. Mamy H dwa, czyli nowy styl. Mamy zdjęcie, mamy tekst, mamy mapę i mamy dane geograficzne. No pewnie, że można to szybciej zrobić. Oczywiście jakbym wam tego nie tłumaczył, to bym to szybko zrobił, ale, ale nie. No ważne jest, żeby pilnować, moi drodzy. Ważne jest, że tutaj mamy zawsze, jeżeli chodzi o style, to jest selektor body. Można byłoby zmienić. I zawsze klamry. Nie można tutaj innego selektora w środek wstawić.
Następna rzecz bardzo istotna. Każdy element musi być właśnie w znacznikach H dwa, I M G, P, iframe, czyli tutaj mapa, następnie table, T R, T D. To wszystko, cała treść, żeby można było ją zmieniać, wygląd w stylach, musi być w znacznikach. To by było na tyle. No, mam nadzieję, że poprawa tego sprawdzianiku powinna pójść Wam.